Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w piątek dwudziestego dziewiątego stycznia z telewizją siedem jeden News. Czas na aktualności z Wrocławia w naszym dzisiejszym dzienniku, a oto co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Raport otwarcia Urzędu Wojewódzkiego. Zoo zaprasza na ferie. Euro dwa tysiące szesnaście we Wrocławiu bezpieczne. Wojewoda dolnośląski Paweł Hreniak oficjalnie przedstawił raport otwarcia dotyczący funkcjonowania Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego we Wrocławiu. Wojewoda powołał także nowego dyrektora generalnego Dolnośląskiego Urzędu Mirosława Ziajkę, który zastąpi z początkiem lutego na tym stanowisku Jolantę Krupowicz. Raport otwarcia przedstawiony dziennikarzom przez wojewodę dolnośląskiego Pawła Hreniaka dotyczył funkcjonowania Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego we Wrocławiu. Dokument ten objął lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące piętnastego.
Wydziale pod innym dyrektorem.
Wojewoda Paweł Hreniak wskazał na nim między innymi politykę kadrową i strukturę organizacyjną urzędu.
Tak jest zresztą w innych urzędach. Biuro Koordynacji. Będę się starał zmniejszyć ilość wydziałów, które funkcjonują na dzień dzisiejszy. Zostanie niektóre wydziały, prawdopodobnie trzy, zostaną połączone z innymi wydziałami. W ten sposób również zmniejszymy ilość kadry kierowniczej, a te pieniądze, które zaoszczędzimy w ten sposób, chciałbym przekazać dla szeregowych pracowników. Mamy pewien problem, jeżeli chodzi o Wydział Polityki Społecznej. Tam w kontekście nadchodzących zmian i wzmocnienia roli wojewody, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, ten wydział wymaga wzmocnienia merytorycznego. Na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o ochronę służbę zdrowia, tego wzmocnienia i wsparcia wojewody w tym zakresie niestety nie ma. Jeżeli chodzi o Wydział Mienia Zabużańskiego, rzeczą wysoko niepokojącą jest fakt długości postępowania administracyjnego, jeżeli chodzi o kwestię mienia zabużańskiego. Normalny termin załatwienia sprawy to jest dwa lata, a zdarzają się takie sprawy, które trwają lat jedenaście.
Paweł Hreniak zapowiedział także zmiany, w tym wzmocnienie zarówno kadrowe, jak i sprzętowe Wydziału Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców.
Jeżeli chodzi o mm, politykę kadrową, widać, że to jest największy problem w Urzędzie Wojewódzkim. Tutaj myślę, że należałoby bardzo mocno uwypuklić i podkreślić kwestie związane z Wydziałem Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców, a dokładnie oddziałem do spraw cudzoziemców, gdzie od roku dwa tysiące trzynastego wzrost prowadzonych spraw wzrósł o dwieście procent i tak naprawdę nic w tej sprawie się nie wydarzyło. Nie było żadnego wzmocnienia kadrowego, nie było żadnego wzmocnienia materiałowego, logistycznego. To, co zastałem w tym urzędzie po objęciu przeze mnie funkcji, no, wygląda bardzo, bardzo źle. Kiedy mm, zapoznawałem się z sytuacją tego wydziału, brakowało sprzętu komputerowego, brakowało stanowisk, na których byłby internet, brakowało tak podstawowych rzeczy jak skrzynki na dokumenty.
Ponadto wojewoda dolnośląski powołał na stanowisko dyrektora generalnego Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego Mirosława Ziajkę. Nowy dyrektor zastąpi na tym stanowisku Jolantę Krupowicz. Formalnie funkcję obejmie pierwszego lutego. Mirosław Ziajka pracuje w Dolnośląskim Urzędzie Wojewódzkim we Wrocławiu od roku dwa tysiące drugiego. W tym czasie pełnił między innymi funkcję kierownika oddziału weryfikacji i potwierdzania płatności Biura Zarządzania Funduszami Europejskimi. Ferie na Dolnym Śląsku za pasem, a wrocławskie zoo przygotowało niezwykłą propozycję, którą chce pokazać najmłodszym. Pięć regionów Afryki, a także pięciu opiekunów to nie lada gratka, bo pytać będzie można o wszystko. Ze swojej strony y, ogród zoologiczny gwarantuje ciekawostki, na przykład odpowiedzi na poniższe pytania. Czy koralowce to zwierzęta? Czy wszystkie żarłacze to ludojady? I dlaczego żółw w Afrykarium jest groźniejszy niż rekiny i mureny? Wrocławski Ogród Zoologiczny przygotował wyjątkową ofertę dla dzieci spędzających ferie w mieście. Ciekawe opowieści i niezwykłe spotkania ze zwierzętami w specjalnie przygotowanej formule będą czekać w zoo od siedemnastego do dwudziestego ósmego lutego.
Podczas egzotycznych spotkań będzie można właśnie z opiekunami porozmawiać, zadać im pytania na temat pracy ze swoimi podopiecznymi, dowiedzieć się ciekawostek z ich życia codziennego, jak się nazywają, jak się u nas czują, jak się zachowują i zadać w ogóle wszystkie pytania, jakie tylko Państwo sobie życzą na temat naszych zwierząt.
Podczas dwugodzinnego spaceru po Afrykarium zwiedzający będą mieli niepowtarzalną okazję na bezpośrednie spotkanie z opiekunami rekinów, hipopotamów, kotików, pingwinów i manatów. Oferta skierowana jest zarówno do grup zorganizowanych, półkolonii, jak i dzieci pod opieką rodziców.
Na pewno spotkamy się z opiekunami w obrębie rafy koralowej Morza Czerwonego, potem przy hipopotamach naszych podopiecznych. Później wejdziemy do kanału mozambickiego, czyli tej największej atrakcji Afrykarium, w której twarzą w twarz można spotkać rekina bądź płaszczkę i bez żadnych konsekwencji nawet Nie wiem, do niego się przytulić, prawda? E, Potem będzie spotkanie ulubieńców dzieci, czyli na przykład naszych pingwinów. A na koniec zapraszamy na prawdziwe, do prawdziwie egzotycznego miejsca, czyli do naszej dżungli Kongo, na spotkanie z jej największymi mieszkańcami.
Znajdujemy się w największym zbiorniku morskim występującym w Afrykarium. Główną atrakcją tego zbiornika jest osiemnastometrowy tunel, dzięki któremu jesteśmy w stanie podziwiać przepływające ryby tuż nad naszą głową. Zbiornik ten posiada objętość ponad trzy miliony litrów i jest głębokości około siedmiu metrów. Zbiornik zamieszkują liczne gatunki ryb pelagicznych oraz ryb dennych. I spośród ryb pelagicznych największym, największą popularnością cieszą się rekiny.
Niespecjalnie zwracają niestety, <laughs> tudzież stety na naszych gości uwagę. Czasami się zainteresują, jeżeli ktoś ma coś odblaskowego lub jaskrawego. Jeżeli zobaczą przez szybę, no to czasem potrafią się zainteres- zainteresować przez chwilę, ale zazwyczaj dosyć szybko tracą, tracą tą ciekawość, po prostu odpływają do swoich zajęć. Zwłaszcza jak coś nowego znajdzie się w ich środowisku, to bardzo, bardzo lubią to sprawdzić, co to jest. Zazwyczaj używają do tego zębów, więc dosyć szybko potrafią takie nowe rzeczy zniszczyć lub uszkodzić. Ale to są ich jedne z ulubionych, a taką inną to po prostu pływanie i relaksowanie się w basenie.
Spotkania będą odbywać się od poniedziałku do piątku.
Poniedziałki, środy i piątki, punktualnie o godzinie trzynastej, prowadzone są pokazowe karmienia ryb kanału mozambickiego. Równocześnie w tym samym czasie karmione są wszystkie gatunki zwierząt, które właśnie występują u nas w zbiorniku. Aby zapobiec sytuacjom takim jak konkurencja oraz agresja u ryb, ustanowiliśmy siedem stanowisk i równocześnie właśnie wszyscy opiekunowie karmią indywidualnie poszczególne gatunki.
Zwierzęta generalnie karmimy my opiekunowie trzy razy dziennie, jest to około ósmej rano, jak przychodzimy, i później mamy dwa karmienia takie dla publiczności, jest to godzina dwunasta i godzina czternasta.
Start codziennie o godzinie jedenastej pod bramą główną, ale organizatorzy przypominają, obowiązują wcześniejsze zapisy pod numerem telefonu siedemset trzynaście osiemset czterdzieści trzy zero dwadzieścia cztery lub mailowo zoo myślnik edukacja małpa zoo kropka wrocław kropka p l. Zakończyły się spotkania drugiej rundy Mistrzostw Europy w piłce ręcznej mężczyzn Euro dwa tysiące szesnaście we Wrocławiu. Wrocławscy policjanci od początku imprezy czuwają nad bezpieczeństwem wszystkich drużyn, uczestników, a także innych osób. Funkcjonariusze ruchu drogowego, a także prewencji przybyłym kibicom wskazują w trakcie rozgrywania meczów miejsca dojazdu do samej hali oraz dbają o płynność ruchu na poszczególnych szlakach komunikacyjnych. Policjanci na bieżąco analizują sytuację w pobliżu miejsca, gdzie odbywają się mecze, ale również w strefie kibiców, jej okolicach oraz na terenie całego miasta.
Wrocławscy funkcjonariusze realizują swoje zadania na terenie miasta, zwłaszcza na trasach dojścia i dojazdu kibiców oraz w miejscach, gdzie odbywają się imprezy związane z Mistrzostwami Europy. Przed nami natomiast kolejne mecze już dziś w piątek, w tym mecz reprezentacji Polski. Ponieważ we Wrocławiu swoje mecze rozgrywają reprezentacje różnych państw, dlatego policjanci innych dolnośląskich jednostek także monitorują ruch na trasach całego województwa dolnośląskiego, szczególnie na szlakach prowadzących do Wrocławia. Podczas turnieju rozgrywanego w naszym mieście nie odnotowano żadnych poważnych zdarzeń. Wrocławianie zostali docenieni za wybitne osiągnięcia w dziedzinie dostarczania, a także wdrażania rozwiązań dla branży grafiki, wizualizacji i animacji trzy D w Polsce. Kiedy wielu z nas zastanawia się, czym jest drukowanie w trzy D, oni otrzymali nagrody dla największego dostawcy tych produktów na terenie Polski, Czech, a także Słowacji. We Wrocławiu po raz czwarty zorganizowana została konferencja pod tytułem Poznaj przyszłość tworzenia. Dyskutowano o narzędziach i funkcjach pozwalających na elastyczne projektowanie, a także na temat przeglądu rozwiązań Autodesk do projektowania dwa D i trzy D, obliczeń, symulacji i analiz.
Generalnie firma trzy D Phoenix zajmuje się rozpropagowaniem druku trzy D. Rozpowszechniamy tą technologię, wprowadzamy tą technologię do różnych firm, firm z sektorów produkcyjnych, z sektorów kosmicznych, przeróżnych tak naprawdę branż. Tworzymy modele, ewentualnie modele, jakieś tam powiedzmy koncepty, prototypy i tak dalej. I wysyłamy bezpośrednio do firm, które są zainteresowane zakupem albo drukarki, albo po prostu stworzeniem ewentualnie jakichś tam prototypów.
Mysz trzy D pozwala na kontrolę sceny, modelu, treści trzy D za pomocą ręki niedominującej, po to, żeby ręka dominująca mogła tworzyć go, edytować, zmieniać. W ten sposób będzie to, proces będzie pracy bardziej spójny, bardziej ergonomiczny i szybszy.
Zajmujemy się głównie dwoma, dwo, dwoma gałęziami jakby oprogramowania. Oprogramowaniem dla typowej branży mechanicznej, gdzie jest typowa konstrukcja, jak i oprogramowaniem do, dla grafików trzy D. Tam, gdzie trzeba zrobić modele trzy D, to jest branża reklamy, filmów, animacji. To, co Państwo widzą w telewizji, reklamy. dziewięćdziesiąt procent reklam, które Państwo widzą w telewizji, powstało w oprogramowaniu, które my dostarczamy na terenie Polski.
Podczas konferencji organizatorzy nie tylko ukazywali rozwiązania do projektowania trzy D, była to również okazja do spotkania się z tematem przyszłości tworzenia innowacyjnych produktów. To innowacje i kreatywność były kluczem do sukcesu i tego, jak powstało na przykład wrocławskie Afrykarium, miejsce unikatowe na skalę światową.
No jeśli chodzi o drukarki trzy D, no to jest, mówię, wiele technologii. My akurat w tym momencie skupiamy się na technologii F D M, to jest technologia po prostu, która umożliwia nam drukowanie warstwa po warstwie. Rozpuszczamy materiał, w zasadzie głowica hotend, tak, rozpuszcza materiał i materiał po prostu przeta-, przetapia się przez dyszę.
I ta, ten materiał po prostu jest nakładany warstwa po warstwie.
Mamy sprzęt dostosowany do różnego zakresu pracy. Mamy do bardzo zaawansowanych właśnie konstrukcji, silników, modeli, ale również posiadamy sprzęt e, zoptymalizowany pod prostsze projekty domowego zastosowania.
Firma, która produkuje Wiedźmina, C D Projekt, jest naszym klientem. Całe oprogramowanie, które do tego służyło, do stworzenia gry Wiedźmin, zostało przez naszą firmę dostarczone, jak i wdrożone do tego, do tego tematu.
Technologia druku trzy D ma już kilkadziesiąt lat, ale dopiero ostatnio zaczęła się popularyzować na masową skalę. Na początku były to duże, wolne, niepraktyczne urządzenia, które potrafiły zamieniać rozgrzane tworzywo sztuczne w naczynia czy rzeźby. Niezbyt precyzyjne i atrakcyjne. Przemysł profesjonalny pokazał, że można iść dalej. Obecnie są to urządzenia, które wykorzystuje się już w przemyśle motoryzacyjnym, obronnym, architekturze i lotnictwie. Tą informacją kończymy piątkowe wydanie dziennika siedem jeden News. Na kolejne aktualności z Wrocławia zapraszam Państwa już w najbliższy poniedziałek, kwadrans po godzinie siedemnastej. Natomiast w ten weekend polecamy tygodnik, czyli podsumowanie najważniejszych informacji minionego tygodnia okiem telewizji siedem jeden News. W imieniu całego zespołu redakcyjnego dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.